Akty Strzeliste. Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Okaż nam, Panie, swoje miłosierdzie i daj nam swoje zbawienie. Niech imię Pańskie będzie błogosławione, teraz i na wieki. Nie nam, Panie, nie nam, Panie, lecz Twojemu imieniu daj chwałę. Zachowaj, Panie, sługi swoje, którzy w Tobie, Boże mój, pokładają nadzieję. Bądź im, Panie, wieżą obronną przeciw zakusom nieprzyjaciela. Niech nic nie zyska w nich nieprzyjaciela, a duch nieprawości niech im nie szkodzi. Ześlij im, Panie, pomoc przybytku swego, ze Syjonu racz ich bronić. Błogosławmy Ojca i Syna wraz z Duchem Świętym, chwalmy i wywyższajmy Go na wieki. Bóg powierzył nas swoim aniołom, aby nas strzegli na wszystkich naszych drogach. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. W Tobie, Panie, zaufałem. Nie zawstydzę się na wieki. Amen.